Witam serdecznie na kolejnym filmie na kanale UPARC.pl, analizy giełdowe na życzenie i zapraszam na kolejny odcinek spółek ciekawych technicznie. Na początku oczywiście zachęcam do dołączenia do grupy premium użytkowników mojej strony oraz sprawdzenie, jakie dają korzyści, będąc abonentem tej grupy, do spojrzenia na moją stronę internetową na www.uparc.pl.biz. I już oczywiście teraz przechodzę do analiz spółek ciekawych technicznie. Oczywiście na początku tylko pragnę dodać, że wszelkie tutaj analizy, które Państwu przedstawiam, to są moje osobiste opinie, nie są to w żaden sposób rekomendacje w myśl prawa giełdowego ani maklerskiego. I zaczynamy najpierw od spółek, które w dniu dzisiejszym wygenerowały formację młota, która daje nadzieję na odwrócenie trendu na kolejnych sesjach. Jedną z takich spółek jest 4FUN MEDIA, która na dzisiejszej sesji, jak widzicie, tutaj dała ładny sygnał młota, który jednocześnie zatrzymał się na bardzo ważnym wsparciu na wysokości 8,50. Sesja zamknęła się na poziomie 8,66 zł i powrót do wzrostów nastąpi po przebiciu górą tej czarnej linii oporu. Następnie wzrostów można spodziewać się w okolice kolejnego oporu. Najpierw oczywiście muszą zostać pokonane ostatnie szczyty na wysokości 9,48. Docelowo wzrosty powinny dotrzeć do poziomu 10,60 zł, gdzie były opory tutaj z trendu spadkowego w marcu 2019 roku. Także 4FUN MEDIA wygląda prowzrostowo. Kolejna spółka to jest PEKABEX, PBX. I tutaj też widzimy, że spółka jest w bardzo ładnym trendzie wzrostowym. Można tutaj wyrysować kanał wzrostowy, ja to widzicie dokładnie. Ja tu nie przygotowuję tych spółek, robię to wszystko dokładnie na waszych oczach, żebyście mieli świadomość tego, że wszystko tutaj powstaje na żywo. Kanał wzrostowy to jest taki węższy w ten sposób narysowany. Jeszcze jeden kanał wzrostowy, który tutaj będzie z tego miejsca i coś takiego, tu go zaznaczymy troszeczkę innym kolorem. O. I teraz jak widzicie, spółka poruszała się od marca, od kwietnia, od marca 2020 roku cały czas w kanale wzrostowym, czasami tylko delikatnie go naruszając, wybijając górą. To takie naruszenie było w czerwcu 2020 roku, później już spółka się ładnie w tym kanale trzymała.
I co stało się teraz? Myślę, że to tak go dostosujemy. No i teraz po dotarciu górą, po wybiciu z tego długiego kanału wzrostowego, po wybiciu górą, cena dotarła do maksimum na wysokości 23 zł, skąd widzieliśmy większe odbicie na południe, większą korektę i można powiedzieć, że korekta ta w dniu dzisiejszym zatrzymała się na górnej granicy tego wąskiego, długiego kanału wzrostowego. Jednocześnie tutaj została wygenerowana świeca młot, która właśnie daje szansę na odbicie. Poza tym to nie jest jakieś przypadkowe miejsce, tylko odrobinkę niżej, na wysokości 19,80 są szczyty z 26 stycznia 2021 roku, które również dają nadzieję na to, że nastąpi od nich odbicie. Właściwie to nastąpiło już odbicie, bo jak wspominałem kilka razy, giełda to nie apteka i tutaj wszystko zdarzyć się może. Nigdy nie trzeba być dokładnym co do grosza, co do dwóch. Także ta świeca młot teraz powinna pozwolić na odbicie ponownie w kierunku tutaj szczytów na 23 zł, no i później na kolejne ruchy na północ, trzymając się w tym szerokim kanale wzrostowym. Kolejna spółka to jest SZAR. SZAR zaliczył bardzo mocne wybicie 2 lutego, na początku lutego. Przez trzy sesje cena dotarła od wysokości 14,5 grosza aż do maksimum na 39 groszy. Teraz widzimy, że nastąpiła korekta, bardzo mocna korekta spadkowa, ale dzisiaj cena zatrzymała się w nieprzypadkowym miejscu. Dzisiejsza świeca młot, może za bardzo tutaj jej nie widzę, nie widać przez ten różowy kolor, ja go troszeczkę tutaj zmniejszę. Dzisiejsza świeca młot odbiła idealnie od niebieskiej linii długotrwałego trendu wzrostowego. Jej minimum wypadło na poziomie 0,16 grosza. I teraz bardzo jest możliwe, że cena będzie już odbijała z powrotem na północ. Jeśli tak by się miało nie stać, oczywiście stop loss zalecam pod dzisiejszą świecą dzienną, ale myślę, że teraz nastąpi odbicie na północ, które tutaj w pierwszym punkcie będzie miało opór na poziomie w okolicach 0,22 i 0,6, może 0,8 grosza. Po jego pokonaniu, a podejrzewam, że tak się właśnie stanie, cena będzie dalej podążała na północ. Oczywiście poprzednie szczyty będą w jakimś sensie oporem, ale docelowo Cena powinna podążać tutaj zgodnie z tą niebieską linią długotrwałego trendu wzrostowego z linią oporu. Opór na dzień dzisiejszy znajduje się na wysokości 0,46 groszy. 0,46 zł oczywiście, 46 groszy. Także tutaj powinniśmy nawet zobaczyć większe odbicie w dniu dzisiejszym od tego poziomu i mocniejszy ruch na północ. Kolejna spółka to jest VABUN. VABUN dzisiaj wygenerował taki malutki świeca młot, z tym, że tutaj, co mnie zainteresowało na tej spółce, to jest taki trójkąt, który tutaj możemy wyrysować. Już go dla Was rysuję. Poprowadzony od tego szczytu po tym. I zobaczcie, cena coraz mocniej zaciska się w tym trójkącie. Trójkąty mają to do siebie, że wybicia z nich następują zgodnie z trendem. A na tej spółce, jak doskonale widzicie, tutaj trend jest bardzo mocno wzrostowy. Świadczy o tym tutaj te zielone pole średnich sesyjnych, gdzie tutaj czerwona linia to jest EMA 200, zielona to jest EMA 21 i właśnie cena rośnie bardzo mocno na północ. Dzisiejsza świeca młot po tej konsolidacji dłuższej, która trwała tutaj na tej spółce tak naprawdę od lutego, to w tych bardzo wąskich poziomach, a cała konsolidacja trwa już od grudnia 2020 roku, pozwala teraz na odbicie w kierunku tego górnego ograniczenia. I zobaczcie, to już będzie czwarte dojście tego oporu. W trójkątach jeszcze jest taka jedna niepisana zasada, która się bardzo często sprawdza, że cena odbija, nie mówię o tym, bo to jest początek trójkąta, tylko o kolejnych odbiciach, że cena trzy razy odbija, za czwartym razem, jeśli trend wzrostowy ma być kontynuowany, jest przebijana. Także tutaj można oczekiwać przebicia ceny na północ. Cel to ostatnie szczyty na 4,49, także tu jest sporo do ugrania. No a później kolejne poziomy historyczne, być może okolice 5 zł i jeszcze wyżej. Kolejna spółka, która dzisiaj dała również ciekawą świecę młot, to jest Cloud Technologies. I na tej spółce widzimy też dwa kanały wzrostowe. Jeden taki wąski, który w ostatnim czasie bardzo ładnie prowadzi ceny, i drugi znacznie szerszy, można powiedzieć taki rozbujany, gdzie cena odbija od góry i od dołu, ale to było bardzo rzadko. Od dołu ostatni raz odbija w grudniu 2020 roku, od góry natomiast w połowie lutego tego roku. Teraz od 26 lutego trwa konsolidacja między wsparciem na 15,85 a oporem na 17 zł.
I w dniu dzisiejszym powstała świeca młot przy dolnym ograniczeniu tego kanału wzrostowego, zwiastująca to, że teraz powinno nastąpić mocniejsze odbicie na północ w kierunku najpierw tego górnego ograniczenia, tego węższego kanału wzrostowego na 18,65, następnie na 19,85, czyli prawie 4% wzrosty na tej spółce są możliwe, myślę, w dosyć niedługim czasie. Tutaj też wskaźnik jej RSX jest neutralny, MACD powinien za chwilę zacząć dawać sygnał kupna. Kolejna spółka, momencik, teraz kolejna spółka to już będzie z formacją byczego Harami i to jest spółka w dniu dzisiejszym bardzo grana, silnie grana, mocno grana, to jest spółka BRAS. Co prawda tak, bo bycze Harami powstaje zawsze po trzech świecach podażowych, powstaje świeca popytowa, to co dzisiaj tutaj widzieliśmy. Można na tej spółce, to jest od razu mówię, siedzi tutaj mocna spekuła i tu się wszystko może tak naprawdę wydarzyć. Można próbować zagrania na tej spółce w kierunku dalej na północ, ponieważ zamknęła się ona dzisiaj ponownie w środku kanału wzrostowego, którym są te czarne linie. Odbiła się od bardzo mocnego wsparcia na 0,6350. Tylko teraz jedna uwaga. Jest to bardzo mocna spółka spekulacyjna, jak wspomniałem. I odbicie może nastąpić, ale jeszcze nie musi. Jeśli odbicie dalej nastąpi na północ, to będzie szansa na to, że dotrze teraz do oporu na wysokości 0,87. Ale może również dalej schodzić na południe. I co teraz? Otóż zalecam stop loss poniżej tej czarnej linii na wysokości 0,69, czyli jeśli cena będzie mocno spadała, nie stracicie zbyt dużo kapitału. Jeśli cena będzie dalej spadała mocno, może lecieć na kolejne bardzo mocne wsparcie, które jest tutaj na wysokości 0,45, 0,46, a nawet tu jest średnia 200-sesyjna na 0,41. Te poziomy wsparcia mogą być docelowe dla dalszych spadków na tym walorze. Ja mam tutaj też alert kupna, jak widzicie, na poziomie 0,44. Spółka tutaj do obserwacji dopiero wezmę. Uważam, że prędzej czy później tutaj cena się znajdzie. Może być jeszcze właśnie na podbitka do 0,86 i dopiero kolejne sesje spadkowe. Docelowo 0,44 do 0,41 mocne wsparcie. Zakup w tych miejscach powinien dać całkiem, całkiem ciekawą stopę zwrotu na tym walorze.
I jeszcze jedna spółka, już ostatnia w dzisiejszym spotkaniu, 4MASS, która generalnie daje nam sygnał odwróconego młota, ale sygnał odwróconego młota zamyka się dzisiaj na wsparciu, na tutaj, że to mówiłem, takie wsparcie, czyli należy prowadzić swoje pozycje, stop loss. Na dzisiejsza sesja zamyka się na 0,51, ten stop loss jest na 0,49, jest 2 grosze niżej. I teraz z tego miejsca może nastąpić ponowne odbicie na północ, ale tutaj należy też na silnej spółce spekulacyjnej zabezpieczać ją stop lossem na 0,48 przynajmniej. Czyli krótki stop loss, jest okazja do dobrego zagrania. Cena teraz dalej powinna odbić na północ, a ten szczyt najpierw to jest pierwszy opór 0,83, a następnie 0, szczyt na 0,97, no i okrągła złotówka. To są poziomy docelowe dla dalszych wzrostów na tej spółce. To tyle spółek, co przygotowałem dzisiaj w spotkaniu w spółkach ciekawych technicznie. Zapraszam już niedługo na kolejne takie spotkanie. Do zobaczenia. Cześć.